Zadanie z równi pochyłej bez tarcia. Ciału nadano prędkość początkową o wartości 2 metry na sekundę, zwróconą ku górze gładkiej równi pochyłej nachylonej do poziomu pod kątem 30 stopni. Ruch ciała w górę będzie trwał około. I mamy tutaj 5 możliwych odpowiedzi i musimy policzyć, jaki będzie czas ruchu tego ciała w górę równi, jeżeli ma nadaną to ciało prędkość początkową. Więc jeżeli ciało będzie się poruszało w górę równi, to na pewno ruch tego ciała będzie ruchem jednostajnie opóźnionym i prędkość końcowa w tym ruchu będzie 0, bo tutaj to ciało porusza się w górę równi tylko i wyłącznie dlatego, że ma nadaną tą prędkość początkową, natomiast jak to będzie ruch jednostajnie opóźniony, no to w końcu się zatrzyma. I mamy policzyć właśnie po jakim czasie. Jak rozwiązujemy zadanie z równią pochyłą, to zawsze rysujemy sobie siły działające na ciało, więc rysujemy sobie siłę ciężkości i tą siłę ciężkości rozkładamy na składowe. Dlaczego tak robimy? Jak rozwiązujemy zadania z siłami, to interesują nas zawsze siły, które działają wzdłuż kierunku ruchu. Czyli przykładowo, jeżeli ciało porusza się w poziomie, to interesują nas tylko siły w poziomie. Jeżeli ciało porusza się w pionie, no to interesują nas siły w pionie, bo te pozostałe zawsze się równoważą. Więc tutaj to ciało będzie poruszało się w kierunku wzdłuż tej powierzchni równi. Także interesują nas tutaj siły właśnie równoległe do powierzchni równi i też w płaszczyźnie do tej właśnie prostopadła. Bo tak jak na przykład ciało porusza się w poziomie, powiedzmy samochód jedzie w poziomie, no to rysujemy zawsze siły w poziomie, ale też zwracamy uwagę na te w płaszczyźnie prostopadłej do tego kierunku ruchu, czyli też w pionie. Ich nie musimy rysować, bo one się równoważą, ale zawsze przy rozkładaniu na składowe uwzględniamy te dwie płaszczyzny, czyli kierunek ruchu ciała w tym kierunku musi być składowa i jeszcze do tego kierunku prostopadła. Dlatego też jak chcemy siłę ciężkości rozłożyć na składowe, to rysujemy linię właśnie w tych interesujących nas kierunkach, czyli jedna linia wzdłuż kierunku ruchu i do niej prostopadła. Rysujemy takie dwie linie do końca, na koniec wektora i do jego punktu przełożenia.
No i teraz ładnie widać, jak będzie wyglądał ten prostokąt, którego wypadkową, którego przekątną będzie właśnie ta siła ciężkości, bo ona będzie sumą tych dwóch składowych. I uzyskujemy w ten sposób siłę zsuwającą i siłę nacisku. Jak już mamy rozłożoną tą siłę ciężkości na składowe, no to zawsze w zadaniach, gdzie mamy siły, piszemy sobie wzór na siłę wypadkową, bo z reguły jest to potrzebne. Więc tutaj jedyną siłą działającą będzie siła zsuwająca, ponieważ nie ma tutaj innych sił. Tarcie pomijamy, bo równia jest gładka, więc piszemy, że wypadkowa w tym ruchu to będzie tylko siła zsuwająca, czyli siła zsuwająca równa się A razy M. Czyli zamiast siły wypadkowej możemy napisać siłę zsuwającą. Taki jest wzór właśnie na siłę wypadkową A razy M. No i teraz tą siłę zsuwającą zastępujemy wzorem. Jeżeli chodzi o wzór na siłę zsuwającą na równi, to zawsze jest on taki sam i warto ten wzór zapamiętać, bo jak robicie więcej zadań z równi, to raczej za każdym razem się też tego wzoru nie wyprowadza. Dlatego też tutaj od razu wpisujemy no zamiast siły zsuwającej po prostu wzór na tą siłę mg sinus alfa równa się A razy M. Widzimy, że masy nam się skrócą, więc zostanie nam wzór na przyspieszenie, który będzie raczej przydatny do obliczenia tego czasu. No i teraz mamy taką kinematykę, no bo żeby policzyć czas, to musimy skorzystać ze wzorów, których używaliśmy w kinematyce. Możemy sobie tutaj napisać równanie ruchu dla ruchu opóźnionego, czyli piszemy to równanie na samej górze. Jak jest to ruch opóźniony, to tutaj wybieramy znak minus. Jeżeli któraś z prędkości jest 0 w tym ruchu, to podstawiamy 0 za prędkość końcową w tym przypadku. No i wyciągamy wzór na czas. No i wychodzi nam, że ten wzór na czas to jest prędkość początkowa przez przyspieszenie. Prędkość początkową mamy podaną, przyspieszenia nie mamy, ale wyciągnęliśmy sobie wzór na przyspieszenie, więc zamiast A podstawiamy G sinus alfa. No i to jest wzór końcowy, następnie podstawimy dane z treści zadania za prędkość początkową 2 metry na sekundę, za sinus 30 stopni 1 druga, za przyspieszenie ziemskie 10 metrów na sekundę kwadrat i wyjdzie Wam, że ten czas będzie równy 0,4 sekundy, czyli będzie to odpowiedź E.